Ruiny klasztoru karmelitów bosych w Zagórzu to monumentalne pozostałości XVIII-wiecznego warownego zespołu klasztornego, usytuowanego na malowniczym wzgórzu Marimont, otoczonym z trzech stron rzeką Osławą. Uważane są za cenny element krajobrazu kulturowego Podkarpacia, często nazywane żywą ruiną ze względu na ich stan zachowania i rosnące zainteresowanie turystów. Został ufundowany przez Jana Franciszka Stadnickiego i ukończony w 1730 roku. Klasztor uległ zniszczeniu podczas Konfederacji Barskiej, a w 1822 roku został niemal doszczętnie spalony.
Take me there in a new land again. Adventure start. Take me there in a new land again.
Był to jeden z nielicznych zachowanych klasztorów warownych w Polsce, pełniący funkcję obronną. W skład zespołu wchodziły kościół, klasztor, foresteria, dom gościnny, szpital, a także wozownia i stajnia. Klasztor funkcjonował do 1831 roku, kiedy to po stłumieniu powstania listopadowego władze austriackie skonfiskowały majątek. Następnie doszło do tragicznego pożaru, który strawił zabudowania, prawdopodobnie w wyniku uderzenia pioruna. Od tego czasu pozostaje w ruinie.
Adventure start.
Take me there in a new land again.
Ruiny klasztoru karmelitów bosych w Zagórzu owiane są wieloma fascynującymi legendami, które często dotyczą ukrytych skarbów, zjawisk z przeszłości i tragicznych wydarzeń historycznych. Jedna z najpopularniejszych legend opowiada o mnichu imieniem Leon, który rzekomo błąka się po ruinach klasztoru. Według podań jego duch strzeże tajemnic lub skarbów ukrytych w podziemiach. W ruinach można natknąć się na rzeźbę, często nazywaną kamiennym rycerzem. Istnieje legenda, że postać ta ożywa w określonych okolicznościach lub jest związana z tragiczną historią obrońców klasztoru podczas Konfederacji Barskiej. Historie te, choć zakorzenione w lokalnym folklorze, dodają tajemniczości i uroku malowniczo położonym ruinom klasztoru na wzgórzu Marymont. Widoczne z daleka monumentalne mury zachęcają do zwiedzania. Turyści mogą spacerować po terenie dawnego klasztoru, podziwiać jego skalę i architekturę. Z wieży widokowej roztaczają się wspaniałe widoki na dolinę Osławy i okoliczne krajobrazy. W odbudowanym domu gościnnym, Foresterii, od końca 2021 roku działa Centrum Kultury, w którym organizowane są wystawy, spotkania, prelekcje, a także znajduje się restauracja. Wokół klasztoru wytyczono drogę krzyżową, co dodaje miejscu wymiaru kontemplacyjnego. Ruiny klasztoru w Zagórzu stanowią unikalną atrakcję łączącą historię z walorami krajobrazowymi Podkarpacia.